Dzień dobry. Gdybyście się zastanawiali, gdzie się podział wczorajszy film, to możemy uznać, że ten jest wczorajszy. Oj, nie dałem rady. Nie dałem rady wczoraj nagrać vloga, mojego daily vloga, bo padłem na ryj po prostu. Odcinek programu, który, który musiałem skończyć na wczoraj, no skończyłem bardzo późno i tam masa innych rzeczy jeszcze się wkradła, bo ja przecież robię program w radiu jeszcze, nie? Ten program, jak się domyślacie, nie zawsze idzie na żywo, bo i COVID, bo i jakieś inne historie. Co to takie brudne? No i ten program jeszcze musiałem nagrać, ten program potem trzeba było zmontować, wysłać szefowej i się zrobiła druga w nocy i powiedziałem, że sorry, ale ogarnę się, ogarnę się rano. Więc tak, przepraszam wszystkich zawiedzionych, ale z dobrych informacji jest to, że zaczynamy dzisiaj, czy ja zaczynam, znowu mówię w liczbie mnogiej, to niedobrze. Zaczynam challenge szesnaście kilometrów na dwa razy, dzisiaj będzie szóstka, a jutro będę biegał dziesięć kilometrów. I teraz zadanie od trenera mam takie, żeby te dziesięć kilometrów jutro przebiec w czasie poniżej godzina czternaście, jak dobrze pamiętam. Co jest, co może być wyczynem, jeśli się uda, bo pierwsza dziesiątka, którą biegałem pięćdziesiąt siedem dni temu, w bodajże trzecim odcinku Grubej Akcji, jak dobrze pamiętam, trzecim albo drugim, to był czas prawie godzina czterdzieści, nie? Godzina trzydzieści siedem. Jeżeli uda się jutro przebiec tę dychę w czasie, który trener zakłada i twierdzi, że jest to do zrobienia, czyli dziesięć czternaście, no to będzie ponad dwadzieścia minut różnicy w ciągu niecałych dwóch miesięcy na tym dystansie. To jeżeli to się uda, no to ja będę uważał to za gigantyczny sukces. Tym bardziej w świetle tego, że przecież ja jak zaczynałem, to już pomijam kwestie wagowe i kwestie w ogóle tego mojego wyglądu, to ja przecież od początku tej grubej akcji wspominałem gdzieś tam o tym, że mam problemy z serduchem w ogóle. To znaczy, niby mam, a niby nie mam. Nie wiem, czy wiecie, jesteście zaznajomieni z czymś, co się nazywa tachykardia. No to jest po prostu migotanie przedsionków napadowe. Ja miałem, mówię o tym dlatego, że wczoraj jeszcze ten dzień mi tak rozwaliła wizyta u lekarza, dlatego o tym mówię, bo jeszcze do lekarza musiałem pojechać. Porąbana ta polska służba zdrowia jest jak lato z radiem, ale o tym zaraz. Miałem pierwszy raz w dwa tysiące dziesiątym roku napad migotania przedsionków, czyli nie rytm, no gdzieś tam arytmia taka dosyć poważna, którą mi wyleczono defibrylatorem, nie? To jest jakby pokłosie nadmiaru rock'n'rolla w życiorysie. No i Od tamtej pory te migotania gdzieś tam się pojawiały. To były dwa lata przerwy, czasami były, było pół roku tylko przerwy i znowu musieli mnie pierdyknąć z defibrylatora. I po czwartym razie pan doktor stwierdził, że dosyć tego, panie Ciechański, skoro nie pomaga, że pan nie pije alkoholu, nie pomaga, że pan nie pije kawy, że te elektrolity pan uzupełnia i dalej ma pan te napady, to robimy ablację. No i teraz y, rzeczywiście no, ja miałem lęki trochę przed tą ablacją, bo no jest to inwazyjny zabieg mimo wszystko, y, który polega na tym, że wypala się ten nerw w okolicach serca odpowiedzialny za przesyłanie dodatkowego impulsu elektrycznego, który to impuls elektryczny wyrzuca, powoduje, że serce wypada z rytmu, no po prostu. Ponieważ ja jestem młodym człowiekiem, według, znaczy młodym jak na standardy pacjentów kardiologicznych, to doktory się, się tutaj zasadziły, że mi to zrobią, bo im podniosę statystyki po prostu, dlatego że jest bardzo duża szansa, że po pierwszym zabiegu mi przejdzie. Bo są i tacy, co i to cztery razy mają i im nie przechodzi, ale to są goście, którzy mają po osiemdziesiąt lat. Ja z takimi na sali w ogóle leżałem, nie? To jest, to też siada na, na psychę. No i cały ten zabieg e, ablacji, zdecydowano się na metodę krioablacji, czyli nie wypalanie tego nerwu, który tam jest, tylko wymrożenie go, nie wiem czym, chyba ciekłym azotem. I procedura jest taka, że przez tętnice pachwinowe w obu nogach wprowadza się dwa takie jebitnie długie druty. Czy w ogóle wsadzają taką, taki rozwieracz w tę żyłę wielkości kciuka i to się robi na żywca, w sensie jest znieczulenie, ale pacjent przytomny. Ale bardzo konkretnie naćpany byłem, także nic nieprzyjemnego, muszę stwierdzić. Jakby ktoś z Was miał mieć ablację, to w ogóle luz, nie? To nie jest tam, straszą niektórzy, że boli, że o Boże, o Boże, to nieprawda jest wszystko. Bolało mnie to przez, nie wiem, w trakcie tego zabiegu przez pięć czy dziesięć sekund może, jak powiedziałem, że mnie boli, bo to jednak nerwy i mnie łeb zaczął pękać, to mi dali jakieś magiczne zastrzyki, po których w zasadzie to <laughs> było mi wszystko jedno, co ze mną robią. No i ten zabieg krioablacji, no na razie skuteczny, no bo nic się złego nie dzieje od tamtej pory, od tego zabiegu. Natomiast oprócz tego, że, że sam ten zabieg miałem, to muszę jeść leki odpowiednie. No, jakiś betalok, czyli leki, lek, który, jak dobrze pamiętam, blokuje dopływ adrenaliny do, do mózgu i w rezultacie no, człowiek się trudniej się zdenerwować. Że w zasadzie jest to prawie niemożliwe, żebym ja się teraz zdenerwował, bo, bo nawet jak się zdenerwuję, to mi się ciśnienie nie podnosi, rytm serca się nie zmienia, więc tak jakby się nic nie stało. No i słuchajcie, e, musiałem pójść do doktora wczoraj, e, W dwóch celach państwowo. Jeden cel to był taki, że mi się kończyły leki, właśnie jeden tam z tych polfenon, tak się nazywa to, co mi dali, na, na pozabiegowo, na unormowanie. A po drugie, ponieważ ja ćwiczę, to znajomy kardiolog powiedział: ty, jak ty biegasz, jak ty jeździsz na rowerze, jak ten triatlon, to trzeba ci zrobić testy wysiłkowe. I my ci te testy wysiłkowe zrobimy, ale w papierach się musi zgadzać, musisz mieć skierowanie, to pójdziesz normalnie państwowo, ale musi być skierowanie. No i on mi mówi, że żebym on mi wypisał skierowanie, to ja najpierw muszę mieć skierowanie do niego. A żeby mieć skierowanie do niego, to muszę pójść do przychodni. I teraz będziecie się śmiali, ja nigdy w życiu nie byłem u lekarza na zasadzie z ulicy do przychodni, żeby pójść. Bo ja praktycznie odkąd jestem dorosły, to raz, że nie miałem na to czasu, dwa, że nie miałem na to nerwów, a trzy, że nie zdarzyło mi się być tak chorym, żeby musieć iść do przychodni. Jak miałem te napadowe migotania przedsionków, to lazłem od razu do Instytutu Kardiologii na izbę przyjęć i oni mnie tam kładli jako pacjent tam z zagrożeniem życia czy coś takiego. Jeżeli to zagrożenie rzeczywiście było. Bo raz mnie wygonili do domu, bo mi przeszło migotanie przedsionków, to, to tam dali mi leki i mnie wypisali, że pa- pacjent już zdrowy, bo mu przeszło. Natomiast generalnie to, to się zdarzyło dwa razy, a cztery razy zostałem w tym szpitalu już, nie? Więc po prostu tak na wycieczce do przychodni nigdy nie byłem. Ja nie wiedziałem, gdzie jest przychodnia koło mnie, nie wiedziałem, jak to się załatwia. No w ogóle kosmos, jakby normalnie, jak, jak dziecko we mgle. No i poszedłem do tej pani doktor wczoraj, przesympatyczna starsza pani doktor, która po prostu siedziała i z fascynacją czytała moją kartę wypisową ze szpitala, którą kazali mi ze sobą wziąć. No i ja się jej pytam, co tam takiego ciekawego jest w tej karcie, no bo ona nie to, że nie mogła rozczytać, bo to przecież z komputera wszystko. No i ona mi mówi, pani doktor, że ona sobie czyta o tym zabiegu krioablacji, co ja tam mam w karcie wypisowej i co on dał i jak się, jak został przeprowadzony. Bo to nowość jest w ogóle, no może nie dla kardiologów, ale dla internistów. W związku z tym u pani doktor siedziałem też ponadnormatywny czas. E, oczywiście to skierowanie dostałem, no, dostałem też tę te, te receptę na ten lek, który potrzebowałem. No tylko, że ta wycieczka cała, mimo że bardzo blisko ode mnie od domu jest ten, e, ta przychodnia, w której byłem, no to jednak dwie godziny z życiorysu, nie? No i, i no po prostu... Więc dzisiaj na poprawę humoru uznałem, że sobie wrzucę do mojego wspaniałego laptopa nowy dysk twardy i teraz jadę, bo, bo na czym polega myk? Okazuje się, że do laptopa, który kupiłem, nie można wsadzić dysku twardego, tylko, znaczy można, tylko trzeba jeszcze jakoś go podłączyć do płyty głównej.
I nie ma nikt nigdzie w Warszawie tego kabla, więc jadę w Warszawie w jedno jedyne miejsce, gdzie to jest ostatnia szansa, że ten kabel będzie, czyli jadę na giełdę komputerową przy Głównym Urzędzie Statystycznym, przy Politechnice. Tam sporo takich długowłosych dżentelmenów, którzy mają konta na wykopie bordo, mają flanelowe koszule i, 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 i mieszkają generalnie w obudowach komputerów i śpią przykryci zamiast kołdrą to dyskami twardymi. I to są chyba ostatni dżentelmeni, którzy są w stanie mnie uratować. Także stąd teraz właśnie znajduję się w samochodzie i dlatego teraz Wam to e, nagrywam ten materiał w taki sposób, bo jak wrócę do domu, to znowu się muszę gdzieś tam przemieszczać i tak dalej. E, więc pomyślałem, że wykorzystam teraz ten moment na nagranie materiału dla Was. E, wieczorem jeszcze wrzucę drugi materiał, jak, jak nie będzie lało, to wezmę ze sobą Olgę operatora, żeby Olga operator nagrała tam tę próbę bicia rekordu na sześć kilometrów i jutrzejszą próbę koniecznie będziemy nagrywali, czyli ten, tę dychę. I będę ją biegał w tym samym miejscu w ogóle, w którym biegałem pierwszą dziesiątkę na tym kanale, więc zobaczymy. Trochę celowo też, żeby te dwie próby miały jakiekolwiek porównanie. To miejsce, w którym, w którym biegałem, to jest Jest w Łomży taka miejscówka, gdzie jest parę kilometrów, no nie, parę to przesadziłem, ale chyba kilometr dwieście w jedną stronę prostej i w drugą. I w ten sposób można sobie biegać w jedną i w drugą i, i, i są to w miarę powtarzalne czasy. No bo i to jest w miarę płasko też, co, co mi odpowiada, jak chodzi o, o próbę w moim przypadku, bo jeszcze jestem na etapie, kiedy mój organizm prędzej czuje górkę niż ją widzi, czyli coś mi się wydaje, że biegnę na sto procent albo na sto dziesięć procent, a, a Garmin mi pokazuje, że zwalniam. No i się okazuje potem na wykresie, że w tym miejscu było nachylenie rzędu jednej piątej procenta na przykład, a, a już na mój jakby sposób biegnięcia i na moje tempo ma to znaczny wpływ, więc tak, w związku z tym dzisiejszy daily vlog będzie dwuczęściowy. Raz rano, raz wieczorem. I trzymajcie kciuki, żebym ten kabel kupił, bo ja nie lubię przez internet kupować. Muszę pojechać i kupić, bo ja wtedy wiem, że mam. A przez internet to tak pieniądze poszły? No nie, ja jestem boomerem. Jestem boomerem.